Cześć wszystkim! Miło mi Was powitać w dzisiejszym materiale, w którym zobaczycie rozgrywkę w polskim serwisie Total Casino Polska Graj na prawdziwe pieniądze. W tym filmie opowiem szerzej o tym, jak działa gra w sieci, jakie strategie mogą pomóc w bardziej przemyślanej rozgrywce oraz na co warto zwracać uwagę, aby zwiększyć swoje szanse podczas sesji wirtualnego kasyna. Całość będzie oparta na praktycznych przykładach, które widzicie na ekranie, dzięki czemu każdy z Was będzie mógł lepiej zrozumieć mechanikę gry. Pamiętajcie również, że link do tej gry znajduje się pod filmem, jeśli będziecie chcieli ją odnaleźć, ale nie jest to bezpośrednia zachęta, jedynie informacja dla zainteresowanych. Na początek warto zaznaczyć, że gra w kasynie internetowym wymaga spokoju, kontroli emocji oraz umiejętności zarządzania saldem. Jedną z podstawowych zasad jest ustalenie limitów na sesję i trzymanie się ich bez względu na wynik. Wielu graczy pomija ten element, a to właśnie on pozwala utrzymać przejrzystość i komfort podczas gry. W praktyce oznacza to, że zanim rozpoczniesz obrót bębnami, dobrze jest dokładnie określić swój plan. To podejście pozwala nie tylko cieszyć się rozgrywką, ale też podejmować rozsądniejsze decyzje w trakcie gry. Kolejną kwestią jest wybór odpowiednich automatów. W Total Casino Polska dostępnych jest wiele różnych tytułów, a każdy z nich działa w oparciu o nieco inną specyfikę. Niektóre automaty skupiają się na częstszych, choć mniejszych wygranych, inne natomiast potrafią długo utrzymywać gracza w napięciu, by nagrodzić go w odpowiednim momencie. Warto testować różne gry, obserwować ich zachowanie i sprawdzać, które z nich najlepiej odpowiadają waszemu stylowi gry. Link do prezentowanej gry, jak już wspomniałem, znajduje się pod filmem, tam możecie ją znaleźć, jeśli będziecie chcieli przyjrzeć jej się bliżej. Ważnym elementem strategii jest także kontrolowanie stawek. Wielu początkujących zwiększa stawkę zbyt szybko, licząc na mocniejsze emocje. Jednak bardziej rozsądne podejście to stopniowe podnoszenie jej w oparciu o zachowanie automatu. Czasami lepiej utrzymać niższy poziom przez dłuższy czas i dopiero po kilku seriach obrotów zdecydować, czy warto coś zmienić. Taka metoda pozwala zrozumieć rytm gry, a to z kolei może mieć wpływ na ostateczny rezultat sesji. Kolejna rzecz, o której warto wspomnieć, to funkcje specjalne. W wielu automatach dostępne są rundy bonusowe, darmowe obroty czy mnożniki, które potrafią znacząco odmienić przebieg rozgrywki. Analizowanie, jak często pojawiają się te funkcje i w jaki sposób mogą wpłynąć na wynik, pozwala podejmować bardziej świadome decyzje. Jest to szczególnie ważne przy dłuższej grze, gdzie liczy się nie tylko szczęście, lecz także cierpliwość i analiza sytuacji. Powtarzam również, że informacje o prezentowanej grze znajdziecie pod materiałem. Jeśli ktoś chce ją odnaleźć, łatwo ją tam zlokalizuje.
Taka informacja może być przydatna, zwłaszcza jeśli chcecie porównać ją z innymi automatami i sprawdzić, jak działa w praktyce. Na zakończenie chciałbym podsumować, gra w kasynie internetowym, takim jak Total Casino Polska, to połączenie emocji, strategii oraz odpowiedzialności. Kluczowe jest zachowanie spokoju, obserwacja automatu oraz świadome zarządzanie rundami. Gdzie gracie z głową, każda sesja może przebiegać bardziej harmonijnie i satysfakcjonująco. A link do tej gry, gdyby ktoś chciał ją po prostu odnaleźć, tradycyjnie znajduje się poniżej filmu. Dziękuję za obejrzenie materiału i życzę Wam udanych, przemyślanych sesji oraz wielu pozytywnych wrażeń podczas rozgrywek online.